Już nie chodzi też o ten półmaraton.
Dobra, zapisuj.
No, kochanie, jest, zapisała się, super!
Ale z Zbyszkiem moim, z mężem.
Oczywiście, tak, tak.
Jeszcze
Jak masz nawet jeszcze kogoś innego, to...
Ale podobna, nie? Zobaczcie, do Sękowskiej trochę. Ja przepraszam, ale przywitać się można. Też krótka fryzura.
To wejdź, tam jest mój numer telefonu.
My. Kaput. Może zaciągło się. Tadek, ty może sprytniejszy, bo on nie może zamka otworzyć. Wiesz, tak. Weź może te czy w tamte, on nie może tego. Może mnie tak. Te czy w tamte, no. Kaput.
Ostatnie 10 minut wolności. Za chwilę będzie podjęta próba męczeńskiego przebiegnięcia trasy Forty 9 km. 3 pętle po 3 km.
Tutaj?
Na wysokości tego murku. Proszę tutaj stanąć. W pierwszym rzędzie panie, dalej faworyci męscy i dalej
najwyżsi z tyłu.
Leniwcy na końcu.
Najwyżsi z tyłu. Panie, proszę.
Proszę wszyscy stanąć na starcie.
Panie, do przodu, do przodu, do przodu. Ale tak pojedynczo.
Poczekamy jeszcze tylko na faworytkę biegu. Momencik, momencik.
Czekaj, Tadek.
Najpierw przypomnienie, że za 2 tygodnie 7 października bieg Złotej Jesieni wokół jeziora Wolgast i 15 km. Za miesiąc bieg leśnika na Wydrzanach. A dzisiaj żegnamy lato, witamy jesień, ponieważ 23 zawsze jest zmiana tych pór. Proszę Państwa, był taki znany zakład pomiędzy Andrzejem Mrozkiem, czyli mną, jak ktoś nie wie, i Janem Dudziakiem, kto pobiegnie lepiej w maratonie do Wolgastu. O 4 sekundy lepiej pobiegł Jan Dudziak, przegrałem i proszę, Zbyszek wręczy mu tą moją powinność.
Na dwa łyki!
I gratulacje! Oczywiście
Rewanż za Andrzej!
różnica była trochę większa niż 4 sekundy, no ale możemy ją tak zaokrąglić.
Powiedz rewanż za rok.
A rewanż za rok!
Ale dwie skrzynki!
Chcę powiedzieć, że żałujcie, że wygrał Jan, a nie ja, bo jak ja bym wygrał, to Janek miał mi postawić butelkę 5-litrową wódki. Wtedy byśmy byli wszyscy bardziej zadowoleni. A z takiej ilości, no to już dużo mniej. Krótki odcinek do bramy zabytkowej. Bramą wbiegamy do parku. Lewoskrętnie wykonujemy koło oznaczone wstążeczkami lub kołami żółtymi na drzewach. I przed tą bramą wbiegamy na wzgórza fosowe, dookoła, dookoła i tu wybiegamy.
To są 3 km. Można zrobić 3, czyli jedną pętlę, dwie pętle 6 km i cały bieg 3 pętle 9 km. Koniec jest na styku kostki z asfaltem. Tu jest 5, 4, 3, 2, 1, start!
Tadek, bo nie za szybko.